Siemano, dzisiaj przetestuję sobie Questa X10 w warunkach polowych. Jadę sobie na taką starą poniemiecką drogę. Droga jest aktualnie uczęszczana, ale jadę specjalnie na tą drogę, żeby zobaczyć, jakie będą sygnały, jak to urządzenie będzie ze mną chciało rozmawiać. Z tego względu, że chodzenie po łące, no to tak mogę chodzić półtorej godziny i mogę nic nie znaleźć, a tam będą sygnały, tak więc no będę wiedział, z czym to się po prostu je, jak on pracuje. Dobra, jestem na drodze. Na razie pójdę sobie w kierunku wiochy, później pójdę tam, odpalam maszynkę. Dobra, zrobimy sobie strojenie do gruntu. Tu jest czysto, to można tu przepompować. Piknął mi na początku, no, ale piknął mi teraz, zapiął się na 91. Dobra, idziemy, zobaczymy, co w ziemi piszczy. Coś tu jest. Zawleczka od piwka. Jest coś jeszcze? Nie. Jest kolejny sygnał. Też chyba coś aluminiowego. Zobaczymy. Wyszedł. Sygnał się zmienił. Zwłoki łuski. Kawałek druta aluminiowego. To już jest ciekawszy sygnał. Coś na wierzchu było, tak więc nie spodziewam się fajerwerków. No. Denar króla Polmosa. Kolejny sygnał na aluminium.
Ale nie. 50 groszy. 50 groszy. W porządku. Takie monety też lubię. Może będzie jeszcze jedna. Nie. Jakaś blaszka. Kolejny fajny, stabilny sygnał na Polmosa. O, wiadomo, bardzo ładnie, Polmos. Łuseczka. Tu może być następna. Amelinium. A tu w tym miejscu był depozyt. 20 lat temu wyciągnął go gościu jakimś wykrywaczem ze wskaźnikami. Tyle pamiętam. Czy coś tu jest jeszcze? Pewnie jest. Na przykład butelka rozbita, o którą sobie kiedyś załatwiłem łapę tutaj. No cóż. Polmosik. Ale tak to bywa na skrzyżowaniach w lesie. Zwłaszcza pod wioską.
Dupka od łuski. Pionki, Polska. Czułość 85. Trochę sobie zwiększyłem na tej drodze. Jest moniaczek. Współczesny 1 grosz. Nawleczka od piwka. Jest moniaczek. Ślepy byłem, że go nie widziałem. Co to jest? Fenik Hitlera. Ale w jakim stanie eleganckim. Ciekaw jaki rocznik. 39. Elegancko. Czas wracać do domu, bo rozładowała mi się kamerka czołowa. Już nie będę miał czym nagrywać. Ale no, wypadałoby zrobić podsumowanie z tej leśnej drogi, po której tutaj chodziłem. To nie jest akurat ta droga, sobie wszedłem tutaj w to miejsce. Tutaj też oczywiście była droga, ale już mi się tutaj nie chce chodzić. Wszedłem sobie, żeby tutaj zrobić podsumowanie. I wynik mojego dzisiejszego polowania na leśnej drodze. No to oczywiście, jak to bywa na takich uczęszczanych leśnych drogach pełno denarów króla Polmosa, jakieś tam pierdoły, ogniwo od łańcucha, jakaś blacha, druciki, zawleczki od piwka. No ale udało mi się również utrafić trzy monetki, dwie współczesne, 50 groszy i grosz, a mam też hitlerowskiego Feniga w całkiem ładnym stanie, Reichspfennig 1, Mennica Berlin. Nie wiem, czy będzie widać rok produkcji, 39 chyba, o ile dobrze widzę. Później sobie jeszcze podczyszczę, ale raczej 39. To dwa guziki, jakiś bajer FK od anteny satelitarnej, dupka od naboju do strzelby, łuski, podkładki i element od zapalniczki. Tak więc tak wyglądają wykopki na leśnej drodze, ale to nie ma co się dziwić, leśne drogi zazwyczaj takimi fantami sypią, ale zdarzają się perełki. Akurat sytuacja z mojego środowiska, kolega też chodził po leśnej drodze, chodził, chodził, kopał śmieci. Pełne kieszenie tych śmieci miał, aż w pewnym momencie trafił coś fantastycznego, co od razu spowodowało, że na jego ryju pojawił się banan, a mianowicie ciężki srebrny sygnet, elegancki, bardzo ładny, także wykopki uznał za bardzo udane. Oczywiście śmieci zabrał ze sobą i wyrzucił. No ale tak na leśnych drogach jest, potrafią czasami wśród syfu wyskoczyć perełki, a takie perełki to są, że tak powiem, wynagrodzeniem za trud włożony w przebuszowanie takiej drogi i przebrnięcie przez tony śmieci. I tak już na koniec, wracając do domu z łowów, moje zdanie na temat X10. Jest to podstawowy wykrywacz, w ogóle seria X od Questa to są wykrywacze dla początkujących poszukiwaczy skarbów. Tak więc nie ma co się nastawiać na super ekstra osiągi. No wiadomo, swoje urządzenie robi, na pewno na plus jest cena X10, bo to jest tam chyba 860 zł za to urządzenie. Tak więc no, wątpię, żeby na rynku póki co były urządzenia nowe w tej cenie, które po prostu oferują to, co oferuje Quest, a oferuje bryzgoszczelność, czyli można chodzić w deszcz, ma podświetlany ekran, no i przede wszystkim waga, bardzo lekkie urządzenie, praktycznie nie czuć go w ręku. Zresztą tak samo jak X5, tylko że X5 jest trochę, trochę uboższa, ale to i tak jest dobre urządzenie na start. W tych pieniądzach to naprawdę dla mnie rewelacja. Tak więc tak jest moje zdanie na temat X10. Wiele osób ma problemy z dostrojeniem tego urządzenia, ale to jest proste, po prostu je trzeba dostroić do gruntu, nie chodzić na maksymalnych ustawieniach czułości, no bo nie oszukujmy się, Quest jest urządzeniem dość wrażliwą, tą cewkę ma, ale chodzenie na poziomie 80-85 na czułości w zupełności wystarcza. A więc tyle ode mnie. Z tego co słyszałem i czytałem na forach, urządzenie raczej jest chwalone.
No i moim zdaniem nie bez powodu. Nie bez powodu jest chwalone i oby Quest dalej podążał w tą stronę, a będzie dobrze. Tyle ode mnie, dzięki za oglądanie mojego materiału. Cześć!